Siema widzowie, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w następnym odcinku na moim kanale, z tej strony oczywiście Nitashi i słuchajcie, dzisiaj pokażę wam największą, no właśnie, na świecie, w Europie, w Polsce, a może po prostu największą na naszym serwerze, albo największą w moim życiu farmę witherowych szkieletów, ponieważ widzowie, ciężko mi jest to określić, aczkolwiek dajcie znać w opisie, czy widzieliście większą farmę, czy nie, czy jest ok, czy nie jest ok, bo jest to dla mnie bardzo ważne, aczkolwiek, moi drodzy, tak jak wam powiedziałem w tytule, dzisiaj właśnie pokażę wam naszą farmę na naszym serwerze, ale jeszcze, moi drodzy, zanim to, co pokażę wam, co zbudowaliśmy na AIM Ekipie, jeżeli widzisz teraz mnie i myślisz sobie, że wyglądam, jakbym nie spał, to masz rację, bo widzowie, powiem wam tak, uwierzcie mi bądź nie, ale w tym odcinku trochę się poświęciłem dla was, bo nagrywałem to 4 razy i finalnie wyszło na to, że ostatnie podejście tej próby, czyli godzinę dropienia, nagrałem o 6:30. Jest teraz 11. Także widzowie, no cóż, mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, a jeżeli doceniacie moje poświęcenie, że spałem dzisiaj tylko 3,5 godziny, żeby to dla was nagrać, to <laughs> zostawcie łapkę w górę. Lecimy z odcineczkiem. Pół! Także oczywiście dzień dobry, widzimy się, słuchajcie, na serwerze AIM Ekipa i postanowiłem sobie, że słuchajcie, ostatnio moje live'y się mega przejmują, naprawdę. Słuchajcie, ostatnio w ogóle na jednym ze streamów było 1400 widzów. Czy wy sobie zdajecie z tego sprawę? Naprawdę, widzowie, ostatnio widzę, że serwer AIM Ekipa niesamowicie wam siadł, że niesamowicie dobrze wam się go ogląda. Dlatego, słuchajcie, postanowiłem, że zrobię wam troszeczkę podsumowanie tego, co udało nam się zdobyć oraz tego, jaką farmę zrobiliśmy na przestrzeni ostatnich kilku dni. Na początek, moi drodzy, jeżeli chodzi o nasz monument, ja powiem tak, na razie nie będę wam pokazywał wszystkiego, ponieważ z tego będzie osobny odcinek, gdy już skończymy, ale pokażę wam, że naprawdę progres idzie nieźle i tam zostało nam ostatnio do usłyszenia. A to, co tu widzicie, to jest sztuczna wyspa, którą my zbudowaliśmy, ponieważ uznaliśmy, że takowa nam się tu przyda i tutaj będzie wulkan. Tyle wam mogę zdradzić. Na razie nasz dom wygląda w ten sposób od góry, także mnie podoba się on całkiem, całkiem nice. A tutaj zbudowałem, słuchajcie, taką wyspę. Mówię zbudowałem, bo tą górę, którą widzicie, zbudowałem ja, ale oczywiście dół, słuchajcie, zbudowali moi przyjaciele z ekipy. W ogóle, widzowie, mam dla was mega info. Słuchajcie, jeżeli was mogę prosić o jedną rzecz, zejdźcie w sekcję komentarzy i napiszcie serduszko. Już nawet, wiecie, dla mojej ekipy należy im się. Ale czy wy sobie zdajecie sprawę, jakim debilem jest ten człowiek? Słuchajcie, mój montażysta, Bartuś, dostaje ode mnie film, montuje mi go na kolejny dzień, po czym skubany wchodzi i buduje mi tą wyspę do 5 rano.
Czat, naprawdę, Bartuś jest super, także napiszcie, kochani, pod spodem serduszko dla Bartusia i mojej ekipy. No i co, widzowie, tyle jeżeli chodzi o nasze osiągnięcia. Tutaj mówię, na razie nie pokazuję wszystkiego, bo od tego będzie osobny, dedykowany odcinek, ale chciałem was, słuchajcie, zabrać do Netheru i pokazać wam, co udało nam się tam zrobić, ponieważ, słuchajcie, widzowie, jak się na pewno domyślacie, robienie kontentu z osuszania oceanu 515 na 515 kratek. Ja w ogóle wam policzę w odcinku podsumowujących, ile wody nam się udało, słuchajcie, osuszyć. Jak sobie na pewno, kochani, zdajecie sprawę, jest to totalnie mega czasochłonne. Jest to nie dość, że po pierwsze czasochłonne, to po drugie jeszcze jest to totalnie, totalnie, ale to po prostu totalnie męczące, bo widzowie, ile można robić jedną rzecz? Ile można non-stop osuszać i robić cały czas samo w kółko? No w końcu się nudzi, dlatego postanowiliśmy, że zrobimy największą w naszym życiu, a czy największą w Polsce, czy w Europie, to już widzowie wy ocencie, farmę witherowych szkieletów. I wygląda oni, słuchajcie, następująco. Wygląda ona. Zajęła nam ona, nie chcę kłamać, ale około 15 godzin, mniej więcej, około, no powiem wam wprost, nie było łatwo. Zrobiliśmy 9 takich samych platform. Ja zająłem się zdobywaniem Wither Rose. Jeżeli chodzi o system kolekcjonowania czaszek oraz tego, co nam się udaje z tego zdobyć, to widzowie, mamy 9 platform i na tych 9 platformach, jak widzicie, zbierają nam się dropy oraz się sortują. Mamy 9 sortowiarek i w każdej z tych sortowiarek drop się, słuchajcie, sortuje. Tutaj wchodzą nam główki, tu wchodzą nam jakieś kości, jakieś węgle, jakieś inne pierdoły tego typu. Więc co, widzowie, tak to wygląda, jeżeli chodzi o tę farmę. No i co? Postanowiłem sobie, że świetnym kontentem będzie w ogóle wyjaśnić wam, jak to działa i na jakiej to działa zasadzie. Do każdej z tych platform, słuchajcie, przywieźliśmy po dwa psy, więc razem jest tutaj 18 psów przywiezionych, oswojonych. Niektóre oswoiłem ja, niektóre oswoił ktoś inny. I widzowie, te psy zabijają nam witherowe szkielety, gdy te spadają na dół. Czyli cały mechanizm działa w ten sposób, zobaczcie sobie, widzowie, że tutaj respią nam się szkielety na tych Wither Rose'ach. Dlaczego Wither Rose'y już tłumaczę? Ponieważ bardzo możliwe, że ktoś z was nie będzie wiedział, jak to działa. Dlatego, widzowie, że Wither Rose jest to taki kwiatek, który zadaje obrażenia. I zadaje obrażenia wszystkim mobom, przez co żaden mobek w grze nie może zrespić się na Wither Rose'ie. No właśnie, żaden poza jednym, czyli poza czarnym szkieletem. Dlatego dzięki temu, że mamy coś takiego, możemy sobie właśnie te czarne szkielety respić, ale jak widzicie, kochani, naokoło musieliśmy, słuchajcie, poprzykrywać je półpłytkami, żeby te moby po prostu nam się nie respiły, aby wszystkie moby, jakie są potrzebne, respiły nam się po prostu w tym miejscu. Dlaczego? Ponieważ, słuchajcie, gdyby tutaj nam się respiły pigliny, pigmeny, jakieś inne gówna, sranie w banie, siemano.pl, to po prostu wtedy ten respawn w tym miejscu byłby o wiele, o wiele, o wiele mniejszy. A teraz działa to ok. Jeżeli chodzi o kolejkę naokoło, bo na pewno zauważyliście, że naokoło jest kolejka. Działa ona, słuchajcie, w ten sposób, ponieważ gramy na serwerze multiplayer, a niestety na serwerze multiplayer ładowanie chunków jest troszkę inne, co powoduje, że te moby po prostu nam nie spadają z góry, a w momencie, gdy jeździmy kolejką, wtedy chunki się ładują na bieżąco i te moby cały czas są generowane. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że zrobimy sobie podsumowanie, ile możemy tak naprawdę z tej farmy, kochani, wydropić. Dlaczego? Ponieważ Powiem wam wprost, że robiłem już jeden taki test, który nie był do końca jakiś mega rzetelny, ale robiłem już taki test na moim streamie. W ogóle, kochani, zapraszam was bardzo serdecznie na moje streamy. No i słuchajcie, wyszło nam wtedy, że naprawdę farma jest całkiem niezła, tym bardziej jeżeli chodzi o level. Więc słuchajcie, ja teraz robię taką rzecz, że ja się tego levela pozbędę. Widzimy się za chwileczkę, jak tego levela już miał nie będę i zobaczymy, ile w jedną godzinę, widzowie, uda nam się wydropić levela oraz główek z tych 9 farm. A więc tak, moi drodzy widzowie, w tym momencie widzicie naszą farmę witherowych szkieletów, która jest troszkę przebudowana. Jest, słuchajcie, aktualnie godzina 5:17. Widzowie, specjalnie pod ten odcinek postanowiłem troszeczkę tą farmę przebudować. Jak widzicie, zrobiłem tą kolejkę tak, aby działała ona na troszkę innych zasadach. Oraz, widzowie, górę tej farmy również przebudowałem tak, aby witherowe szkielety nie wychodziły poza obręb tego pola, bo zdarzało im się tak, że wychodziły poza obręb tego pola i po prostu respiło ich się za mało. Także widzowie, co? Ja wyjąłem wszystkie czaszki, które były, pokażę wam, widzowie. Skrzynka pusta, proszę bardzo, wszystkie czaszki, jakie były, wyciągnąłem, żeby nie było, że test nierzetelny czy coś. Także widzowie, wszystko przygotowane. Jak widzicie, ja mam zerowy level, czyli sprawdzimy sobie, ile wyleci tego, ile wyleci tego. Widzowie, jeżeli doceniacie moje poświęcenie, to ja wiem, że często was proszę o łapki w górę, ale dzisiaj, widzowie, proszę was jak nigdy, żebyście w tym momencie zeszli tam poniżej i za to poświęcenie kliknęli łapkę w górę. Widzowie, ja zaczynam swój challenge, jest teraz godzina 5:22, także widzowie, startujemy. Myślę, że od 5:25 czas start do 6:25. Lecimy z testem, widzimy się za godzinę. Déjà vu. Nie, już naprawdę odwala. Dobra, guys, siema. Tu macie godzinę, umieram, nawet nie chciało mi się lamp włączać. Ja, widzowie, idę spać. Słuchajcie, zaufajcie mi bądź nie, mam to w dupie, naprawdę, jakby serio. Jak ktoś ten kanał ogląda więcej niż godzinę, to po co, właśnie widzowie, po co ja mam wam dogrywać jakieś udowodnienia, skoro po prostu mogę zrobić to rano. Guys, jutro rano wstanę koło 10, myślę 11, jeśli jutro, <laughs> dzisiaj za 4 godziny i dogram wam, ile tu się udało wdropić. No i dobra, widzowie, dzień dobry, siemanko widzowie. Także moi drodzy, pierwsza, o kurde, tylko 5. Uuu, ej, no to z pierwszej bardzo malutko, mam nadzieję, że następne nam to ładnie nadgonią. Ale 30 level, całkiem nieźle. Czyli mobów było całkiem dużo, ale po prostu chyba małe level, jeszcze mało tych wyleciało. Okej, tu mamy 9, więc bardzo ładnie. 9 czaszek uważam to za bardzo ładny wynik, a levelek, uwaga, 43. Czyli słuchajcie, tam było chyba więcej, ale wyleciało mniej czaszek. W ogóle to jest największe kuriozum, że czasami ta farma działa tak dziwnie, że na tej, gdzie wbijamy o wiele mniejszy level, leci 20 głów, a na tej, gdzie leci o wiele większy level, wbijamy o wiele mniej. Ale no to jest już, słuchajcie, normalne, bo jednak na drop główki Bartek, jakbyś mógł teraz wkleić do odcinka, tutaj ładnie widzą, bo ja nie pamiętam, nie chcę skłamać. Na drop główki bez miecza jest chyba 1,5%. Okej, widzowie, kolejne 4, więc bardzo ładnie, mamy już 29 po 4 farmach, także bardzo ładnie. I level 61, także naprawdę jest nice. Teraz sobie lecimy do naszej środkowej. No i słuchajcie, 71, naprawdę nieźle. Lecimy tutaj, okej. Nie, no nie gadaj, że głów nie ma żadnych, ty. Mam nadzieję tylko, że nikt z ekipy tutaj nie przyszedł i nikt tych skrzynek nie opróżnił, bo na środku zawsze najwięcej się respiło mobów i było najwięcej główek. Jest to dla mnie bardzo dziwne. Okej, to mamy 10, dobra, zbieramy dalej w takim razie. Ale słuchajcie, no trzeba pamiętać, że to jest RNG, tak? To jest RNG i... O, zobaczcie, tutaj wbiłem tylko 4 levele, czyli o wiele mniej niż na tamtej. No ale mówię, no to jest RNG. Tak może być, widzowie, że ta główka po prostu się nie pojawiła i tyle. O kurde, no i to jest ładnie, no i to jest to, czego polska armia potrzebuje, gościu. 15 główek, piękna sytuacja. Kolejny level jest tutaj dobijany, mamy już 82, ale mówię, no ta środkowa mi się nie podoba, tam coś nie zagrało, widzowie, tam coś nie zagrało. Okej, mamy 10, czyli jest równy stack. Zarąbiście. Jest, widzowie, równy stack i 88 level, ej, ładnie. I słuchajcie, farma ostatnia, na której mamy... Wow, no i to jest piękny wynik, widzowie. I to jest przepiękny wynik, czyli mamy naprawdę bardzo ładny drop i level 98, a czaszek wyleciało nam 81 czaszek. Słuchajcie, jeżeli chodzi o nasz test, widzieliście, wbiliśmy prawie setny level, zabrakło nam dosłownie półtora levela, więc chyba jeżeli to nazwiemy, że wbiłem setny level, to nikt się na to nie obrazi. Oraz widzowie, wbiliśmy w godzinę 81 główek czarnego szkieleta. Widzowie, ale powiem wam, że ja nie mógłbym tego tak skończyć, bo coś mi śmierdziało. Jeżeli 8 farm, które są średnie, normalnie farmią mi główki, a jedna na środku, która ma najwięcej, nie wydropiła ani jednej, mimo że było w niej najwięcej expa, to coś mi, widzowie, śmierdzi gównem. I postanowiłem to sprawdzić i detektyw Nitashi wkroczył do akcji. Ja, słuchajcie, o 6 na Discordzie naszym ekipowym napisałem, żeby nikt tu nie wchodził, żeby nikt mi tutaj niczego nie przestawiał. Także ekipa, nie wiem, komu z was się nudziło, ale dziękuję bardzo serdecznie. Świetny żart, cudowny żart, cudowny joke. Także widzowie, overallowo wydropiliśmy 106 główek. I taki jest nasz overallowy wynik. Także 106 główek i 98 level. Tyle udało nam się wydropić, czyli nasza farma w godzinę generuje mniej więcej 100 leveli oraz 100 główek. Ale ładnie, w ogóle tak równo, 100 leveli, 100 główek. Także no, takie jest podsumowanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, hej!